Tak pisał prorok. Słuchajcie tego domu Jakuba, wy, którzy nosicie imię Izraela i wyszliście z wód Judy, z wód chrztu. Wy, którzy przysięgacie na imię Pana i powołujecie się na Boga Izraelskiego, ale nie w prawdzie ani w prawości. Oto nazywacie siebie mieszkańcami świętego miasta, lecz nie opieracie się na Bogu Izraela, którego imię jest Pan Zastępów i który jest Panem Zastępów. Od początku oznajmiałem rzeczy przeszłe. Z moich ust one wyszły i pokazałem je, w okamgnieniu pokazałem je. Uczyniłem to, ponieważ wiedziałem, że jesteś uparty i kark twój jest drągiem z żelaza, a twoje czoło miedziane. Oznajmiłem ci od początku, pokazałem ci przyszłość, zanim nadeszła, żebyś nie mówił, mój Boże, kto sprawił, moja rzeźba, mój posąg to zarządziły. I widziałeś i słyszałeś to wszystko. Czyż więc tego nie przyznasz? Ani że od tego czasu pokazywałem ci nowe rzeczy, tajemne i dotąd nieznane. Dopiero teraz się tworzą, a nie na początku, i przed dniem dzisiejszym nie słyszałeś o nich, żebyś nie mówił, wiedziałem o nich. Nie słyszałeś ani nie wiedziałeś o nich, ani twoje ucho nie było przedtem otwarte, bo wiedziałem, że jesteś wiarołomny i od łona matki zwą cię występnym. Przez wzgląd na moje imię powstrzymam gniew i pohamuję przez wzgląd na moją chwałę, że cię nie odsunę. Oto jak srebro przetopiłem cię ogniem i wypróbowałem cię w piecu utrapienia. Dla mnie, dla mnie samego to czynię, gdyż nie pozwolę, aby moje imię zostało znieważone i chwały mojej nie odstąpię nikomu. Słuchaj mnie, Jakubie, Izraelu, którego powołałem. Jam to jest. Ja jestem pierwszy. Ja będę ostatni. Moja ręka kładła fundamenty ziemi, moja prawica rozciągnęła niebo. Na moje słowo powstają natychmiast. Zbierzcie się wszyscy i słuchajcie. Który z nich wypowiedział te rzeczy? Ulubieniec Pana spełni jego słowo, które głosił pośród nich i wypełni jego wolę. Co do Babilonu, jego ramię spadnie na Chaldejczyków. Tak mówi Pan. To ja mówiłem. Ja go powołałem, aby to głosił. Przywiodłem go i poszczęściłem jego drodze. Zbliżcie się ku mnie, słuchajcie tego. Nie w skrytości przemawiałem od początku, przemawiałem odkąd zostało to oznajmione. Pan Bóg i Jego Duch posłali mnie. Tak mówi Pan, Twój Odkupiciel, Święty Bóg Izraela. Ja go posłałem, ja, Twój Bóg, pouczający cię w tym, co pożyteczne, kierujący cię na drogę, którą powinieneś postępować. Ja go posłałem.
Gdybyś zważał na moje przykazania, twój pokój byłby jak rzeka, a prawość twoja jak fale morza. Twoje potomstwo byłoby jak piasek, jakiego ziarnka twój ród. Nigdy by nie usunięto ani nie wymazano twego imienia sprzed mego oblicza. Wychodźcie z Babilonu, uciekajcie od Chaldejczyków. Okrzykami wesela zwiastujcie i głoście, rozgłaszajcież po krańce ziemi. Mówcie, Pan wykupił swego sługę Jakuba. Nie czuli pragnienia, gdy ich wiódł przez pustynię. Zdrojem ze skały kazał dla nich tryskać. Rozłupał skałę i wypłynęła woda. Jakkolwiek uczynił to wszystko, większe jeszcze rzeczy. Nie ma dla nich pokoju, którzy są niegodziwi, mówi Pan.